Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w trzeciej części naszej zabawy z brylantami i krzyżóweczkami. Kochani, tak, w pierwszej części, zgadza się, było 6, tak, 6 słów i to jest 20 zł dla Moniki Esz. Monisiu, bardzo, bardzo Cię przepraszam. Faktycznie powinnam sobie spisać chyba te kontrolne. Oczywiście tego nie zrobiłam. <laughs> Z ledwością uzupełniłam trochę te dwie literki, które są tutaj. Także gratuluję Ci, 20 zł masz wygrane, 6 słów. Zgadza się. Dziękuję kochani za to, że jesteście czujni, pilnujecie, bo to jest bardzo ważne. Dobra, co robimy? Losujemy. Losujemy i mamy tak, jedną karteczkę i tutaj drugim. O, wypadła. No to jak wypadła, niech będzie. Odkładamy i patrzymy pierwszą paczkę. Jest to Mari Mari. Szukamy szósteczki. Tą kartkę odkładam, żebym się tylko pomieściła na tym stole. Szósteczka, szósteczka, szósteczka. Nie ma szóstki? No jak to nie? No musi być. Mamy, dobra, mamy szósteczkę. Ups, zaczepiło się. Losujemy brylanty, a tutaj mamy przypięte osoby z krzyżóweczkami. Także Mari, Mari, zdrapka numer 6, paczka pierwsza. Tutaj mamy. No i zaczynamy od maluszków. Uff, te maluszki. Dobra. Oby obraz nie skakał. Bardzo bym chciała, żeby nie skakał obraz. I chciałabym też nie gubić literek. Ile mogłam, to sobie posprawdzałam. Nie wiem, czy mi się udało wszystko ogarnąć. Tak trochę czasu mało. Dobra, czy tu mamy jakieś słowo? Nie mamy. Wszystko przed nami. Zdrapka oczywiście Gosia G. No zapominam zawsze o tym, żeby pokazywać. No i mamy literkę K. Mamy K. Tu jest. Tu mamy. Tu mamy. Może jak tak trochę potrenuję, to <laughs> nie będę gubiła. Dobra, K już nie ma. Kolejna literka to literka N. Tu mamy. Tu mamy N. Mamy pierwsze słowo, unik. Pokolorujemy je. Dobra. N, tu mamy. Jeszcze gdzieś nie widzę.
Teraz mamy L. Mamy, tu mamy, tu mamy L. Mamy las. Może ja się po prostu nie będę spieszyć i tak będzie najlepiej, bo ja się spieszę, a potem wychodzi tak, jak wychodzi. Dobra, tu było Z, B nie było, M nie było, tu mamy L. Dobra, sprawdźmy kontrolne. S, A, B, czyli pusta. Kolejna. Tu mamy Ada, słowo. I kolejna literka to C. Tu mamy C, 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 już nie widzę. Dalej literka H. Tu mamy H. Dalej literka R. Mamy Igora. Mamy drugie słowo. Tu mamy R. Tu mamy R. K nie było, nie widziałam. P nie ma. Dobra, to chyba wszystkie. I X dali. No tu X nie ma akurat. Tu było jeszcze R. Dobra, sprawdźmy kontrolne. B, B, B. No i są trzy słowa. Ada, Igor, Ajdź. Aga, Igor, no. Mam już. I tu było R jeszcze. I mamy gra. 3 złote. Dobrze, że te kontrolne są. I zdrapka była na ci. No oczywiście, nie? 3 słowa. Dobra, czyli mamy jedną wygraną. Teraz następna. Jest to zdrapeczka, od razu mówię, o, też Natalci, Natko drapiemy. Nic nie wpadło, szukamy kolejnego słowa, kolejnej literki, to jest Y. Mamy ryga. Y. Nie widzę. Kolejna literka to R. Mamy. Tu mamy i mamy słowo groch.
Dobra, jedno jest. Tu mamy R. Tu mamy R, D nie było. Tu mamy R. To już wszystkie R chyba tak. Dalej. Literka M. Mamy Maxa. Aromat. Termos. I to chyba tyle. I ostatnia to literka U. Tu mamy. Tu mamy. Sprawdźmy kontrolne. B, B, U. Czyli ta jest pusta. Teraz zdrapka Good Luck. Proszę, proszę, mamy indeks, słowo. Może A dadzą, dali O. Mamy tu O. Tu mamy. Tu jest O. Kolejna literka to literka M. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. Kolejna literka to C. Tu mamy C, tu mamy C. Tu mamy i mamy słowo. Mamy słowo cios. Dobra. I ostatnia literka to literka U. Tu mamy U. I tylko jedno. Kontrolne, różne. No i ostatnia zdrapeczka jest to zdrapka naszej Reni. Mamy słowo Ada. Kolejna literka to E. Mamy gniew. Eden. Tu mamy elfa. Tu mamy E. Kolejna literka to Z. Tu mamy. Tu mamy. I mamy imprezę. Dobra. Ada, impreza.
Jeszcze gdzieś Z. Na razie nie widzę. Kolejna literka to literka J. Mamy, ale jedna i ostatnia to literka O. Tu mamy, F nie dali. Tu mamy O. Tu mamy O, tu jest też. Sprawdźmy kontrolne. U, U, A, czyli pusta. Teraz robimy brylanty z numerem 6. Jest to zdrapka Mari Mari. Martinka, trzymaj kciuki. I patrzymy, tu sobie przybliżymy troszeczkę jeszcze. I patrzymy, gra pierwsza. Mamy perfumy, naszyjnik. Gra druga, róża i złoto. Gra trzecia, prezent i worek. Bardzo jestem ciekawa, jak wpadną tutaj te drapeczki. Tu mamy kufer, złoto, gra piąta, zegarek, garniec, garnek w sumie. Mamy koronę, będą trzy, no i nie dali nawet dwóch. Gra siódma, prezent, kolczyk, gra ósma, bransoletka, kolczyk, gra dziewiąta, torba, kapelusz, gra dziesiąta, zegarek, pierścionek, 11 monety, torba, gra 12, dzwonek, podkowa, 13, świnka, świnka i szminka, świnka, świnka i szminka. No dobrze, statyw do góry i lecimy kolejne. Zrobiłam dzisiaj zamówienie na Allegro i zapomniałam o statywie. Pierścionek podkowa, garnek, garnek, klucz, Szminka, safe, świnka, podkowa. Tu mamy tron, prezent, gra 19, szminka, garnek. Tutaj mamy gra 20, safe, czekolada, gra 21, tron, kolczyk, teraz czekolada, worek, dzwonek, tron, gra 24, Martinka, trzymaj kciuki, kochana, róże, róża i torba. Gra 25, perfumy, korona, 26, lustro, klucz, 27, trofeum, okulary, gra 28, mamy brylant, portfel, mamy brylant, perła, no nieładnie, jak tu będzie brylant jeszcze, mamy trofeum, trofeum i skrzynia. W bonusie serduszko. Także tutaj jest pusto, a wiecie co, powiem Wam, że jakbym miała kupywać brylanty, wzięłabym właśnie szóstkę i bym się przejechała. Kontrolne R, D. Także tutaj nic nie ma. I karteczka następna i jest to w paczce 2 Gosia G. I drapeczka z numerem 7. Gosiu, szukamy siódemeczkę. Mamy siódemkę. Zabierasz towarzystwo ze sobą, kochana maluszków. Brylanty Gosia G. Druga paczka. I bierzemy się za maluchy. A z maluchami to też Gosia G. Super. Gosiu, trzymaj kciuki, kochana. Mamy jedno słowo Don. Teraz P. Tak nawet fajnie jest. O. Wszystko widać. Widać, co gubię. Tu mamy P. Wszystko. Kolejna literka to R. Mamy.
Tu mamy też. Tu jest R. Tu mamy R. Jak będę chciała robić konkurs z krzyżówkami, to jednogłośnie, stuprocentowo proszę mi odradzić. No. Literka I. Tu mamy I. I tu mamy słowo. Mamy kwit. Czy jeszcze? Nie. To teraz mamy literkę C. Tu jest. I tylko jedna. Kontrolne S, B, T. Także tutaj nie ma. No, słabiutko. Jedna drapeczka tylko. Ta drapeczka należy do Mariana Żak. No i co my tu mamy? Nie mamy żadnego słowa. I szukamy literki H. Mamy. Tu mamy, no nawet trzy takie literki. Dobrze, kolejna to Z. Mamy Z. Mamy Z. Tu jest też. Tu mamy. I tu mamy. Jeszcze? Chyba nie. Dobra, literka M. Mamy. Tu mamy też M. Tu mamy. Mamy mit, słowo. Tu mamy M. Tu mamy drugie. Mim. Raz, dwa, dobra. Jeszcze sprawdzimy. C nie było, dobra. S nie było. Dobra, sprawdzamy tutaj. O, teraz mamy S. Tu mamy. I to by było na tyle. G nie było. D nie było. Sprawdźmy sobie kontrolne. T, A, S. Także pusta. Kolejna osoba z zdrapką numer 5 jest to Good Luck. Trzymamy kciuki. Nie ma żadnego słowa. Mamy literkę E i mamy pierwsze słowo. Mamy elfa. Tu mamy E. Tu mamy, tu mamy.
Kolejna literka to literka I. Tu mamy, tu mamy. Oczywiście zapomniałam powiedzieć, że, bo może też tak się wydarzyć, że jak na przykład będą dwie albo trzy dwudziestki, bo też tak może być, no to wtedy robimy losowanie spośród tych osób. Tu mamy literkę K, tu mamy K, tu mamy, tu mamy, tu mamy kebaba, tu mamy K, mamy klauna i to by było na tyle. Tu było jeszcze M, T nie było, Y nie było, C nie było, sprawdźmy kontrolne, U, B. Także i S. Pustak, no słabiutko. Słabiutki odcinek. Drapeczka z numerem drugim, jest to zdrapeczka naszej Gosi G. Mamy noc, słowo i literki U szukamy. Mamy, tu mamy U, tu mamy U. Kolejna literka to K. Ja i tak jeszcze te zdrapki później sprawdzam. Już K nie widzę. Literka D. Tu mamy D. No tylko jedna. I tu mamy literkę P. Tu mamy P. Tu mamy P. Kontrolne. Różne. Teraz kolejna to Mari Mari, Martinka. Mamy słowo oko i szukamy literki S teraz. Mamy S, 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 tu mamy S. Dobra, kolejna to Y. Mamy tu, tu mamy Y. Kolejna literka to literka W, ale W nie widzę. No i ostatnia to H, dziwne literki. Mamy słowo haft I to by było na tyle. M, L nie było, R nie było, N nie ma. Sprawdźmy kontrolne. A, B. Także też pusto. Może Gosia uratuje swoją siódemeczką szczęśliwą brylantami. Trzymaj, Gosia, mocno kciuki, żeby tu coś wpadło. No i lecimy. Torba i portfel. No komplet jest. Tu mamy złoto. Mamy złoto i szminka. A już myślałam, że złoto, jak tu się zaczęło pokazywać. Mamy garnek, klucze. Tu mamy zegarek, korona, gra piąta, podkowa, trofeum, szósta, safe, kolczyk. Próbujemy tym. Tu mamy okulary i róża. Dalej mamy diament i lustro. Tutaj mamy świnkę i zegarek. Dalej dzwonek, róża, kufer, pierścionek. Oj, drapię sobie. Kufer i pierścionek. Strasznie niewygodnie mi się drapie. Okulary, okulary i bransoletka. Gra 13, lustro, lustro i złoto, ale trolują. Nieładnie. Po prostu nieładnie. Gra 14. Czekolada, czekolada, no dadzą w końcu. Szminka. Gra 15. Podkowa, czekolada. 16. Naszyjnik, perfumy. 17. Klucz, moneta, klucz, tron. Gosia, trzymaj kciuki. Worek, worek, będzie worek, pierścionek. No okrutna jest. No tak trollować. Tu mamy perła i tron, safe, kufer, Perfumy, zegarek, kolczyk, perfumy, 24, róża, prezent, perła, diament, gra 26, trofeum, perła, korona, sejf, no tak, korona do sejfu, torba, torba i szminka, no nie wierzę, zobaczcie ile podwójnych i trzeciego nie dali. Portfel, kolczyk, świnka, pierścionek, a w bonusie gwiazda. Nasza gwiazdeczka Gosiunia, kontrolne RB. Także tutaj jest pusto. No, dzisiejszy odcinek katastrofa, kochani. Jedna, tylko jedyna zdrapeczka, 3 złote i to Natko trafiła. No, bardzo słabo. Oby następne były lepsze, kochani. No nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Niestety w tym odcinku tylko 3 złote. Zapraszam Was, kochani, na kolejny odcinek. Do usłyszenia, buziaczki. Pa!